Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Drodzy parafianie, sympatycy naszego Kościoła, naszej parafii pod wezwaniem świętego Antoniego z Padwy w Starych Panewnikach, wszyscy współwyznawcy Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Niech święta paschalne odnowią w nas na nowo postawę pewności wiary w to, że Pan Bóg nie pozostawia człowieka z jego problemami, jego trudnościami, lękami, grzechami, śmiercią. Niech zmartwychwstały Chrystus, ten, który ciągle żyje we wspólnocie Kościoła, obdarza swoim pokojem, pokojem, który uzdalnia nas do wydawania pięknych owoców miłości. Błogosławionych świąt wielkanocnych życzą franciszkanie ze Starych Panewnik.